Gonna get stuck inside yo. This song's gonna get stuck inside yo. This song's gonna get stuck inside your head. This song's gonna get stuck inside your. This song's gonna get stuck inside your. This song's gonna get stuck inside your head. This song's gonna get stuck inside your. This song's gonna get stuck inside your. This song's gonna get stuck inside your head. 'Cause it's so catchy, catchy. It's such a catchy song and it make you happy, happy. Don't try to fight it, sing along. This song's gonna get stuck inside your. This song's gonna get stuck inside your. This song's gonna get stuck inside your head.
This song's gonna get stuck inside you. Run, but you can't hide. I'll find you. Shine so bright, my bling bling blind you. Sing this song, I must remind you. Everybody roll out, scream and I shout. Everybody in the house got it coming from their mouth. Wait a minute, let me get 'em. Can't help the rhythm, stuck in your system. I'm going to the top. Everybody going to the top. Everybody head gon' rock. Everybody say don't stop. Everybody say don't stop. Ooh.
This song's gonna get stuck inside your. This song's gonna get stuck inside your. This song's gonna get stuck inside your head. This song's gonna get stuck inside your. This song's gonna get stuck inside your. This song's gonna get stuck inside your head. 'Cause it's so catchy, catchy. It's such a catchy song and it make you happy, happy. Don't try to fight it, sing along. This song's gonna get stuck inside your. This song's gonna get stuck inside your. This song's gonna get stuck inside your head.
There is nothing that you can do. There is nothing that you can say. The song is stuck on replay. You gotta sing it every single day. From the morning through the night. I got it moving from left to right. And if you wonder who's to blame, yeah, it's me stuck in their brain like a permanent stain, and it won't change. Even if you go insane, this song is now in your brain, and in your brain it will remain. This song is not stuck inside you. This song is not stuck.
Cześć, z tej strony Hubsters dwa tysiące, a dzisiaj mam dla Was zestaw z serii Lego Movie dwa Kosmiczna Drużyna Benka. Zestaw ma numer siedem zero osiem cztery jeden, pochodzi z roku dwa tysiące dziewiętnastego i zawiera sześćdziesiąt osiem elementów. No, tak się tutaj prezentuje. No i tą drużynę Benka, ten zestaw, mogliśmy na przykład zobaczyć w filmie, kiedy to królowa Wisimi z... zaczęła śpiewać, że jest niewroga. No i tam właśnie była obietnica dla tego Benka, właśnie planeta z tą drużyną.
Benek, ty kochasz statki? Podzielam miłość twą.
Jak odgadłaś, że od dziecka statki moją pasją są?
Już dzisiaj, przyjacielu, możesz własne statki mieć. Dam ekipę, materiał, więc co tam zechcesz sobie sklep.
Błagam, łykasz to ściemy? Cicho! Nie czepiaj się! Nieładnie podejrzewać o zamiary złe ją!
Zaczniemy omawianie od tych pojazdów najpierw, a w zestawie dostajemy dwa takie, które zostały skonstruowane na podstawie tych starszych zestawów. Tak się tutaj prezentują. I zajmiemy się najpierw tym statkiem. Tak się tutaj prezentuje. Tutaj na tym klocku ma logo tych y, astronautów, ich klasyczny symbol. Jest to nadruk. I w tym zestawiku nie było żadnych naklejek. No i tutaj możemy jeszcze, mamy tą antenkę, możemy ją opuścić sobie i tak tutaj o, dać i zrobić, że niby leci, jakoś tak uformować. Ten element niestety słabo się trzyma. Tak się tutaj prezentuje. Mamy tutaj również oświetlenie z tyłu, takie czerwone. I miejsce kierowcy wygląda w taki sposób. Jest tutaj również miejsce, żeby figurka miała gdzie, post, gdzie no, żeby figurka miała na szyi tę, tą butlę z tlenem. Może się nawet o, tak delikatnie położyć. Jest tutaj kierownica. Coś mi tutaj strzeliło, mam nadzieję, że to nie figurka. No i tutaj ma kierownicę, żeby tym właśnie kierować. I tutaj jakieś też dwa takie odstające elementy, może robiące za takie działko. Tak się tutaj prezentuje. No i również mamy drugi pojazd, tym razem jeżdżący. I na nim możemy posadzić dwie minifigurki. Wezmę tego białego, bo już tutaj jak jest, to niech będzie. I może siedzieć. Wtedy tylko jeden astronauta nie ma swojego miejsca. Tak się tutaj prezentuje. Przyczepię też tą drugą postać. No i tak. Tutaj mamy oświetlenie. Taka, taki żółty klocek. Są też jakieś kółka, taki łazik kosmiczny. No i tu mamy miejsce, żeby podczepić dwa takie jakieś akcesoria minifigurek. Wszystkie tutaj przyczepimy, jakie mamy, ale jak przyczepimy wykrywacz metalu, no to astronauta już z tyłu nie usiądzie, no chyba że będzie bez plecaka. Tak się tutaj prezentuje. Jest nawet schodek, żeby wejść i usiąść. No tak się prezentuje taka mała konstrukcja.
No i w zestawie mamy cztery minifigurki, ale pięć postaci. I tak, zajmiemy się od lewej strony i każdy z tych astronautów, co ciekawe, ma własne imię. I żółty na przykład nazywa się Kenny. Tak tutaj wygląda. Ma on taki klucz. O, może żeby naprawić tego robota. Tak się tutaj prezentuje. A sama minifigurka wygląda już tak. Jest to taki żółty, klasyczny astronauta z nowym odlewem hełmu. Nowym, na tamte czasy nowy. I zapomniałem powiedzieć, że ten zestaw to jest pierwsza taka próba Lego odnowienia tych właśnie klasycznych astronautów. Tak się tutaj prezentuje. Mam tutaj klasyczny nadruk na twarzy i ten swój symbol tej planety ze statkiem kosmicznym. I z tyłu ma swoją taką butlę z tlenem, taką żółtą, ale reszta wygląda tak jak u tego klasycznego. Dalej kolejny astronauta jest to Jenny. Może to kobieta. Ma on tutaj takie działko albo coś do spawania. Tak też to może być. Tak się tutaj prezentuje. Niestety pęka tutaj ta postać. To chyba przy tym odczepianiu jej z tego statku takiej coś strzeliło. Ale tak, no to wygląda dokładnie tak samo jak ten poprzednik. No i jak ktoś nie miał tego zestawu, no to jeszcze białego mógł zdobyć na przykład w tym statku kosmicznym, którego ostatnio recenzję mogliście zobaczyć. Tutaj dam link. I tam też mieliśmy czerwonego, a tutaj nie mamy. Dalej jest tutaj coś unikalnego dla tego zestawu, czyli różowy astronauta. Nigdy wcześniej ani później się nie pojawił. A nazywa się on Lenny. I on ma już wykrywacz metalu. No, tak się tutaj prezentuje. A sama minifigurka wygląda tak. No, wyglądają wszystkie dokładnie tak samo, tylko kolorem się różnią.
No i jak ktoś kolekcjonuje wszystkie kolory tych właśnie astronautów, no to ten zestaw by mu się przydał, bo nigdzie indziej później się nie pojawił ten astronauta różowy, jak już wcześniej mówiłem. Dalej mamy tutaj kosmicznego Benka, czyli jednego z głównych bohaterów serii Lego Przygoda. Tak się tutaj prezentuje. Tylko niestety jego oryginalna główka to mi gdzieś przepadła. Prawdopodobnie kot gdzieś ją zabrał i zniknęła na dobre. Akurat podmieniłem tutaj tą główkę z Benka z Apokalipsburga. Tutaj no, od tej figurki to jest. No i oryginalnie to powinna być tak, też taka szczęśliwa główka, tylko z otwartymi oczami. I tutaj zamiast złości to powinno być przerażenie. No
This song is now stuck inside your head. This song is now stuck inside your. This song is now stuck.
ale główka Benka jest. I tak, mamy tutaj taki rozmazany nadruk tego właśnie tej planety. No i też coś, co często się działo z tymi hełmami klasycznymi, czyli pęknięcie. I tutaj na przykład Benek ma tak specjalnie zrobione pęknięcie w swoim hełmie. Widać to. O, tutaj szczególnie to widać, jak jest przemieszczenie. No i na przykład takie pęknięcie też pokazywałem w Żółtym Zamku, gdzie jeden z tych właśnie rycerzy miał takie pęknięcie i ciężko mu było ściągnąć ten hełm. I on ma tutaj krótkofalówkę. I ostatnią postacią w tym zestawie jest taki robot. Tak tutaj wygląda. Może on tymi swoimi łapkami ruszać. I, ale niestety one łatwo mu odpadają. No i tutaj ma antenkę. I może to być fajne nawiązanie do tych starych czasów, gdzie te właśnie roboty były w zestawach. No cześć kocie. Nie przyszedł się pokazać. Przy okazji zabrał mi właśnie jakąś figurkę. No cóż, mówi się trudno. Znajdzie się.
Na czym to ja? A, na tym robocie. Tak się tutaj prezentuje. No i on zamiast nóżek to ma on taki jakiś spodek. Może nie, dzięki niemu się tak utrzymać. Tak więc podsumowując, zestaw jest fajny. No i dla tych samych astronautów warto było go kupić. Tak więc widzimy się w kolejnym odcinku. Cześć!